I kolejny dom. Piękne schodki. Już rzucają się w oczy. Oczywiście dom z otwartymi drzwiami. Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Witam na moim kanale. No i pomału zmierzam. O, i popatrzcie, jakie piękne malunki na ścianach. Cud miód. Podobają mi się bardzo, takie jak dawniej się robiło. No drzwi troszkę wydają się nowocześniejsze niż te malunki, chociaż mogę się mylić, bo nie znam się na tym. Ale idźmy dalej. O kurde. No, ale hit. No, patrzcie, jak są pomalowane tutaj ściany i sufit. No, elegancko. Żyrandol, ciekawy. No. No muszę przyznać, że ściany bardzo ciekawie pomalowane w tym miejscu. Ok. Super torebka. No i tutaj chyba dawno nie było nikogo, bo jest pełno pajęczyn. No, kolega mi tu poświeca. Tak, światłem służy. Nie ma wyjścia. Ma dobre światło, to i służy tym światłem.
No dokładnie.
<laughs> Nie ma opcji. No okej, kolejne pomieszczenie. I co charakteryzuje kolejne pomieszczenie? Otóż kolejne pomieszczenie charakteryzują co? Bardzo ciekawie pomalowane ściany. Ja nie widziałam chyba takich ścian pomalowanych nigdzie. Zwróćcie uwagę, tu pewnie jeszcze był sufit, ale już niestety z tego sufitu wiele nie zostało. Natomiast oczywiście piec, piece moja słabość. Tak, uwielbiam piece takie węglowe, dobrze mi się kojarzą. No i jeszcze jedno pomieszczenie. Też wchodzę zobaczyć. Jezu. No nie, tu jest cudownie, patrzcie. Jak tu są pomalowane ściany i sufit. Nie tylko Szlaczki, ale też piękne kwiatki, że ktoś tak no wygląda tutaj po prostu jak w jakimś pałacu. Są te malunki. No fantastyczne, muszę przyznać. Naprawdę, genialne. No i tu oczywiście wałkiem, no to wzorki to już wszyscy znamy, prawda? Z innych urbexów, ze swoich lat młodzieńczych pewnie niektórzy. No i taki kredensik, trochę tutaj resztek jeszcze. No i taki piec kaflowy. O, ja taki piec kaflowy osobiście pamiętam. Tak. Taka letnia kuchnia to musiała być.
No.
Ale te kredensiki wszystkie są, proszę Ciebie, takie same. Łóżeczko do spanka. Tak, także jakbyś chciał spać, to proszę bardzo. <laughs> Gotowe.
Jak tylko ja kiedyś zostanę bezdomnym, będę wiedział, gdzie się uderzyć.
No, ale to jest właśnie to.